Investigators are still here now trying to figure out what exactly happened. And this is the home in question where they were found inside dead.
Moje filmy są przeznaczone do celów rozrywkowych i edukacyjnych. Wszystkie materiały zawarte w moich filmach odzwierciedlają ten cel. Żadne naruszenia praw autorskich nie jest zamierzone. Jeśli jesteś właścicielem praw autorskich do jakiegokolwiek materiału znalezionego w moim filmie i masz problem z wykorzystaniem przeze mnie tego materiału, skontaktuj się ze mną pod adresem mailowym kurtyna tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć małpa gmail kropka com. Witaj internecie. Dziś materiał zgoła inny, ponieważ skupi się na innym internetowym twórcy i jego tajemniczym zniknięciu. Benjamin Roger Ross Paradun, znany w sieci jako Warner the Goobermeister, był małym twórcą na platformie YouTube. Tworzył komiczne skity, zazwyczaj kilkudziesięciosekundowe, przedstawiające sceny z popularnych kreskówek. Rozpoznawalny był również w społeczności YouTube Pops, czyli gatunku internetowego humoru, który bazował głównie na kopiowaniu fragmentów z jakiejś kreskówki czy innego show i przerabianie go w taki sposób, aby całkowicie stracił swój sens czy logiczność. Czasami twórcy tego gatunku tworzyli wręcz kloaczne wariacje dziwnych dźwięków i stopklatek, które wprawiały oglądającego w zakłopotanie. Z czasem kanał Benjamina zaczął gromadzić duże zasięgi i generować wyświetlenia. Podczas swojego szczytu Benjamin zgromadził ponad osiem milionów wyświetleń na swoim kanale, co uczyniło go znaną postacią w społeczności YouTube Pops. Jednak dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Benjamin wrzucił swój ostatni film i przestał udzielać się w sieci. Początkowo myślano, że chłopak odpuścił lub zmienił platformę ze względu na regulamin YouTube'a i coraz większy rygor. Jednak nagłe zniknięcie Benjamina skrywało znacznie bardziej mroczną i przerażającą historię. Do tego tragicznego odkrycia doszło dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Summerville w Missouri. Tamtego dnia starszy brat Benjamina wielokrotnie próbował się z nim skontaktować. Kiedy to nie skutkowało, próbował dzwonić do sąsiadów. Ci rzekomo zeznali, że od jakiegoś czasu nie widzieli ani Benjamina, ani jego rodziców. Nie mając wyjścia, starszy brat Benjamina zadzwonił na policję, aby poprosić funkcjonariuszy o przyjazd. Według doniesień telefon na policję został zarejestrowany około godziny dwudziestej zero zero. Dzwoniący poprosił funkcjonariuszy o sprawdzenie domu i sytuacji z jego bratem i rodzicami. Kilka minut później funkcjonariusze dotarli na miejsce i zastali włączone światła w całym domu. Jednak mimo usilnych prób wywołania domowników, nikt nie odpowiadał. Drzwi i okna były zamknięte, a w domu nie było słychać ruchu właścicieli.
Według raportu policji dwie jednostki przybyły w tamtym czasie na miejsce zgłoszenia. Po kilku próbach wołania i pukania policjanci mieli odpuścić i odjechać. Jednak funkcjonariusze wyczuli, że coś jest nie tak. Początkowo zgłoszono sytuację do centrali w nadziei, że dyżurny uzyska informacje dotyczące mieszkańców. Jednak po kilku minutach policjanci postanowili wyłamać drzwi i włamać się do środka mieszkania. Ostrożnie wchodząc do domu, policjanci zauważyli ciało starszego mężczyzny leżącego niedaleko drzwi wejściowych. Tym mężczyzną był Gregory Pardon, ojciec Benjamina. Idąc dalej, policja natrafiła na ciało Debry, matki szesnastolatka. Finalnie policja natknęła się na szesnastoletniego Benjamina. W sieci nie ma potwierdzonych informacji na temat tego, gdzie leżały ofiary. Jednak to, co wiadomo, to to, że każda z ofiar została zastrzelona. Gregory wciąż trzymał pistolet w swoich rękach, gdy zjawiła się policja. Jego żona Debra została postrzelona w okolicy klatki piersiowej. Benjamin miał kilka ran postrzałowych. Początkowo myślano, że ciała są wynikiem nieudanego napadu, prawdopodobnie rabunkowego. Jednak z domu nie zniknęły kosztowności, a policja podczas śledztwa nie znalazła w domu gotówki. Na miejscu zbrodni nie znaleziono udziału osób trzecich. Nic nie wskazywało również na to, że doszło do włamania, więc jedynym rozsądnym wyjaśnieniem było morderstwo, a później samobójstwo. Według śledczych Gregory tamtego wieczoru wyciągnął pistolet i zastrzelił swoją żonę, a później swojego syna. Kilka chwil później postanowił popełnić samobójstwo, co sugerowałby pistolet wciąż trzymany w rękach podczas zjawienia się władz. Jakiś czas później media pochyliły się nad tą sprawą, rozpisując się o ciałach w domu Benjamina. Te informacje dotarły do jego widzów i częścią z nich mocno wstrząsnęła, biorąc pod uwagę komentarze pojawiające się pod jego materiałami od dnia, w którym media ogłosiły tragedię. Benjamin nigdy nie wspominał o problemach rodzinnych czy swoich własnych, co jeszcze bardziej dziwiło jego stałą widownię. Po tych wydarzeniach w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku starszy brat Benjamina założył zbiórkę na platformie GoFundMe, która nie tylko pozwoliła widzom Benjamina wesprzeć jedynego żyjącego członka jego rodziny, ale dała również im możliwość poznania historii, którą wam przedstawiłem. Według brata Benjamin urodził się w dwa tysiące piątym roku i jakiś czas po jego narodzinach zdiagnozowano u niego autyzm. Choroba utrudniała Benjaminowi kontakt z innymi ludźmi. Z powodu choroby chłopiec uczył się w domu i mając zaledwie osiem lat zaczął publikować swoje filmy na platformie YouTube. Według jego brata Benjamin rozpoczął publikację, aby znaleźć przyjaciół. Niestety choroba i trudności Benjamina nie były jedynym problemem, który trawił jego rodzinę. Jego matka Debra cierpiała na uszkodzenie nerwów po wypadku, najprawdopodobniej samochodowym. Ponadto jego ojciec Gregory również miał poważny wypadek samochodowy, który przyczynił się do problemów z chodzeniem i funkcjonalnością. Na dodatek rodzina borykała się z problemami finansowymi, co może tłumaczyć, dlaczego Gregory postanowił uwolnić swoją rodzinę od cierpień.
Według brata Benjamina ich ojciec zawsze był dumnym człowiekiem, który nie prosił o pomoc. Być może mężczyzna uznał, że jego rodzina wystarczająco się wycierpiała i postanowił popełnić niewybaczalną zbrodnię w imię czegoś, w co wierzył. Śmierć Benjamina odcisnęła piętno na społeczności YouTube Pops. Choć był on twórcą treści dość niszowych, to jego działalność w społeczności była dosyć duża. Niektórzy jego widzowie postanowili kontynuować jego dzieło ku pamięci szesnastolatka. Jest jednak kilka niewiadomych w tej sprawie, choć mogą być to tylko błędy w protokołach policyjnych czy medialnych. Według Houston K J trzy biura prasowego, to jeden z członków rodziny znalazł jedną z ofiar i wtedy wezwał pomoc. Żadne źródło nie podaje imienia ani relacji tej osoby. Policja nie ujawniła tych informacji publicznie, najprawdopodobniej w trosce o prywatność pozostałych członków rodziny. Skłania to jednak do myślenia, ponieważ z tego co wiemy, to starszy brat Benjamina wezwał policję. Jednak on sam nigdy nie twierdził, że był na miejscu zbrodni. Być może ktoś inny z rodziny, ktoś, kto również martwił się o brak kontaktu, zjawił się w domu Pardonów i dokonał odkrycia. Jednak nawet jeśli to nie skontaktował się prosto z policją, a ze starszym bratem Benjamina. Jest to jedna z tych tragedii, które ciężko zrozumieć. Czy śmierć była jedynym wyjściem z trudnej sytuacji, czy tylko ucieczką przed trudami kolejnych dni? Ten materiał nie ma na celu obarczać nikogo winą czy sugerować potencjalnych winnych. Ma na celu przestrzec was przed niektórymi zachowaniami. W dzisiejszych czasach życie pędzi niesamowicie szybko. Wielu z nas nie ma dziś czasu na refleksję czy zastanowienie się nad tym, co nas otacza. Ten film i ta tragedia jest przykładem na to, że czasami warto jest zainteresować się życiem innych. Czasami nawet życiem tych, których osobiście nie spotkaliśmy. Czasami odrobina naszego wysiłku i chęci może uratować komuś życie, a nas nie kosztuje to wiele. Ja dziękuję wam za obecność i do usłyszenia już wkrótce. Cześć. Jeszcze przerwę wam na moment. Witajcie. Podczas montażu tego filmu stwierdziłem, że dogram do niego krótki moment i powiem wam, że tak, zacząłem fuzjować dwa kanały w jeden, czyli część filmów z ciekawskich inaczej będzie pojawiała się tutaj. Oczywiście muszę robić to stopniowo ze względu na weryfikację YouTube'a i niektóre filmy prawdopodobnie będę musiał przerobić, więc tutaj koniecznym jest odfiltrowanie tych, które są teoretycznie szkodliwe dla tego nowego kanału. Ale tak, jak już możecie zauważyć, albo mogliście, albo jeśli nie wiecie, to zerknijcie sobie również na sekcję postów, czyli społeczności mojego kanału. Tam jest informacja również, ale zaznaczę ją tutaj, że tak, niektóre filmy będą reuploadowane na ten nowy kanał, ponieważ chcę, żeby wszystkie materiały były w jednym miejscu. No i dwa, szkoda, żeby po prostu tamte materiały gniły, a tutaj może jeszcze kogoś zainteresują. Dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia. Siemka.